Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowych f jest liczba minus 5. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, będącym wykresem funkcji f, jest równa 3. Drugim miejscem zerowym funkcji f jest liczba. Dobra. Rysujemy sobie parabolę. I my wiemy, a przynajmniej mam nadzieję, że wiecie, tak sobie to zaznaczymy, że parabola w miejscu jej wierzchołka dzieli się na dwie równe części. Zakładamy, że to jest taka parabola. I teraz tak. Pierwsza współrzędna wynosi minus 5. Potem mamy 3. Narysujmy sobie oś liczbową. Minus 5, 0, 3. Odległość minus piątki do zera to 5 oczek. Nie minus 5 oczek, tylko 5 oczek. Potem tu kolejne 3 oczka. Łącznie 8. To oznacza, że ten fragment odtąd dotąd jest od trójki oddalony o 8. 3 plus 8 to 11. Odpowiedź A.